Siema, tutaj Zetdoy i witam w czwartym odcinku z naszego Road to Glory, gdzie od 5 euro próbujemy dojść do 5000 euro. Kurczę, ale ten weekend się zapowiadał fajnie, ten Game Week. No niestety wyszło jak zwykle, ale po kolei. Najpierw Game Weeki i później obiecane podpowiedzi co do licytacji. Także jeśli kogoś nie będą interesować Game Weeki, to w przypiętym komentarzu będzie minuta, w której zaczynam omawiać te porady dotyczące licytacji. I jeśli spodobał wam się materiał i zdecydujecie się założyć konto na Sorare, bo takiego jeszcze nie macie, to prosiłbym, żebyście skorzystali z linku w opisie, bo gdy założycie konto z tego właśnie linku, zakupicie 5 kart na rynku nowych kart, licytację, dowolnie jakich kart, mogą to być nawet najtańsze, to dostaniecie darmową właśnie taką kartę limitowaną, czyli złotą. No najczęściej one kosztują od 2 do 5 euro, czasem trochę taniej. No moja kosztuje jakoś 7,50, się nie sprzedaje, no ale wam się może poszczęścić. Także tak, co do pieniędzy, mamy 4 euro na koncie, może coś potraduję dzisiaj, znaczy może na pewno. Jeśli chodzi o karty, to mamy takich zawodników. No jeśli ten jest najtańszy na rynku, ten jest najtańszy i ten. Jeśli się sprzedadzą, to mamy 6, 7,50, no 11 plus, no 15 euro mamy. Czyli już jesteśmy 10 euro na plusie. To jeśli chodzi o pieniądze, jakie mamy na koncie. Jeśli chodzi o Game Weeki, no kurczę, taka szkoda. Tutaj Drake, no decent performance jak na 2-0, 42 punkty. Spoko. Ale Kadr jest kontuzjowany. Moja wina, nie sprawdziłem tego. Ale nic to nie zmienia, bo jakby mam trzech pomocników w klubie, a jeden z nich na pewno nie gra. Jest to Alcivar, w sumie mogę go wam pokazać. To jest, o, ten chłopaczek. No on nie gra. No także to by dużo nie zmieniło, nieważne jakiego pomocnika bym tam dał. Także no tutaj szkoda. Nie wiem, czemu Selemani nie grał, nie znalazłem nic o jego kontuzji. Także to jest dla mnie dziwne. Darwin Quintero, jak Darwin, spoko, spoko performance, bez żadnego gola, asysty, spoko. Wynik po prostu. All around score, fajny. No i co no. Dejan nie wiem, czy zagra, najprawdopodobniej.
A tutaj tak się zawiodłem. Vela jakby był cieniem siebie. No to nie był Vela. Oglądałem ten mecz. No i Vela no, nie grał jak on. No to nie było za miłe. Cifuentes no próbował coś, no ale nie udało się zdobyć gola. Miał jedną szansę na 1-0. Patelnię dostał i strzelił prosto w obrońcę, także to było smutne. Co ciekawe, czytałem gdzieś, że Elliot ma być kontuzjowany do końca sierpnia. A wczoraj sobie zagrał meczyk. Znaczy, mnie to cieszy, bo znaczy, że mój świetny obrońca wraca do gry, tak? Ale trochę mnie to zasmuciło. Nathan też nie dostał żadnych minut w tym meczu, ale przynajmniej Philadelphia wygrała, także to jest fajne. A co do Blanco, to no tak jak mówiłem, trzech pomocników i nie sprawdziłem. Ucieszyłem się, a Blanco był wykluczony za kartki. Także no to trochę przykro. No Brad Stuver to jedynie jego wynik może nas uratować od tier 3 Commona i dać nam tier 2 Commona. 110 punktów, no bo do 165 chyba nie dobijemy. Musiałby Brad wyciągnąć 80 punktów. A co jest chyba niemożliwe. Tutaj chyba też będzie tier 2 Common. Zależy od 1%, czyli to jest 31 tysięcy. No Dejan pewnie nie zagra, także no tu też tier 2 Common. No nie najlepiej, jeśli chodzi o baseball. Też chyba nic nie wygramy. Zostało jeden mecz chyba został. Tak i jesteśmy na prawie 26-tysięcznym miejscu. No tutaj słaby wynik, także no nic. Czasami się nic nie zrobi. Następny Game Week, czyli 291, no to jak zwykle pusty Game Week, bo żaden z moich zawodników nie gra. Ale Game Week 292 tutaj pomocy football będzie. Game Week 282 to będzie na pewno Liga MLS. A od kiedy do kiedy on jest grany? To od 29 do 2, czyli MLS i jeszcze te główne ligi się nie łapią, także szkoda.
Ale już 293 chyba będzie od drugiego do piątego albo do szóstego, czyli załapią się już te główne ligi, czyli Premier League, Ligę, Bundesliga. To będzie spoko. No i co, to chyba tyle, jeśli chodzi o fundusze na koncie Game Weeki. Ja trochę potraduję. A teraz przejdźmy do tych podpowiedzi co do licytacji. Więc tak, najważniejsza porada dotycząca licytacji to jest kiedy licytacja. I zależy, bo mamy dwa okresy. Jak zawodnicy są wypuszczani na licytację normalnie, czyli to chyba raz dziennie, takiego, albo raz na 2 dni, coś takiego. Ale najczęściej to jest chyba po prostu raz na dzień wypuszczają jakiegoś zawodnika, żeby dostarczyć go na rynek. Ale są też sytuacje, gdzie po prostu na przykład wchodzi nowy klub, jak ten klub, klub Atletico Vélez Sarsfield. I ci zawodnicy byli wyrzucani na rynek no, praktycznie masowo przez Sorare. Zobaczmy takiego Borgongo. Widzimy tutaj, no masowo został wrzucony na rynek. To chyba no, w tym tygodniu. Tutaj sprzedawał się za ile? No 20 euro, 17. Tutaj spadek do 10. Nie wiem czemu, może nie grał. Tutaj znowu się podniósł do 15 i masowe wystawienie nowej karty sezonowej i zjazd do 7,50. Czyli widzicie, to jest jeden okres, gdy wrzucają masowo karty, bo chcą dostarczyć ich na rynek, wtedy jest dostosować. A drugi, jeśli nie wrzucają ich masowo, czyli po prostu są one dostarczane raz dziennie. Chyba możemy to sprawdzić na przykładzie Orsic, na przykład. O, jak widzicie, one week raz dziennie pojawia się na rynku Orsic i ktoś sobie go może wylicytować. Są karty chyba, które częściej się pojawiają, ale bo one się chyba pojawiają na 2 albo 3 dni długość licytacji może. Chyba 3 dni jest długość licytacji. Market.
Tak, 2 dni i 12 godzin, czyli prawie 3 dni. I jak wygrywać więcej tych licytacji, to po prostu najlepiej licytować tak po 23, nawet bym powiedział po 12 w nocy. Wtedy jest też trochę ruch, bo ludzie zauważyli, że wtedy dużo mniej ludzi jest aktywnych i też mogą sobie policytować i popodcinać te ceny. I na przykład to licytowanie tak po 12 w nocy można sobie podzielić na dwa typy. Jeden typ to jest jak na przykład chcecie iść spać tam o 12 to już max. Chcecie iść spać wtedy, bo musicie iść do pracy czy do szkoły. Po prostu wchodzicie na rynek, sprawdzacie sobie zawodników. Przyjmijmy, że jest 12 w nocy i patrzę sobie, o, Florian Reuter, chciałbym go zalicytować. Wpisuję sobie na Sorare Data. Musicie tego używać, jak chcecie tradować. To jest zbyt użyteczne, żeby tego nie używać. No i sprawdzacie, za ile ostatnio się sprzedawał. No, złoty 80, znaczy euro 80, tutaj ktoś go już wylicytował za tyle, no nieopłacalny deal. Bo teraz, no jak widzicie, nie opłaca się licytować. Nie, poszukajmy kogoś. Ortega na przykład. Nie, bo on dopiero co wyszły te karty. Będzie zły przykład. Escobar. Zobaczmy. Escobar, Franco. No, 2,80, 2,90. Też nie bardzo. Spróbujmy trzeci, jak się nie uda, to po prostu wymyślę liczby i wam to przedstawię w ten sposób. Yamada. A na imię ma Fuku. Oj, nie napisał się X. Yamada. Patrzmy, za ile ostatnio sprzedał się Fuki Yamada. No co nic. Przyjmijmy, że sprzedawał się za 3,50. Że ostatnio sprzedało się za 3,50. Na przykład jak, o tutaj. Za 3,50 się sprzedało. Tak przyjmijmy. Sprzedało w ostatnim tygodniu. Więc idziecie sobie tutaj i patrzycie. O 2,60. I do tej 12 w nocy najlepiej to licytować takie, co się kończą za 2 godziny, bo te, co się kończą za 15 minut, to ludzie was najprawdopodobniej przebiją. Także szukacie takich, co się kończą za 2 godziny po tej 12 w nocy, czyli kończą się tak 2:30. I te karty licytujecie. Czekajcie, znajdę takie. Nie wiem, czy teraz będzie tak łatwo je znaleźć.
Na strona. To powiedzmy już na 8 tam godzina coś. O, i bierzecie sobie taką kartę. I przyjmijmy, że ona się sprzedaje za 2 euro. Wy podbijacie tutaj do euro 20. Tam do euro, zależy, jaki profit chcecie. Ja bym dał euro 20 i wtedy robię 80 eurocentów profitu. Chyba że mnie ktoś po prostu przebije na tej karcie i tyle, to zależy, jaki macie budżet. No i tak sobie licytujecie i tyle. Drugi sposób, gdy no nie idziecie spać, czyli tam na przykład jest druga, trzecia, to wtedy już naprawdę bardzo mało osób licytuje i sobie po prostu czekacie, aż się będą kończyć te aukcje. I tak sprawdzacie, ile kosztują. Sorki za to cięcie. Wracając, czyli jest tam druga, trzecia w nocy. Tutaj aukcja się kończy za 40 sekund. Sprawdzacie sobie, ile kosztuje Ortega. Power Data. 9. Nie interesuje was. Szukacie dalej. No teraz takich nie znajdziemy deali. Jara. Ma Franco. Za 2 euro. No i powiedzmy, że ten jest za 1 i podbijacie do 1 na przykład 40 i wam się go uda wylicytować, macie 60 eurocentów profitu. Czyli to są takie dwa sposoby. Albo tak do 12 w nocy, jak chcecie iść spać, to sobie podbijacie karty, co się kończą za 2-3 godziny na taki pułap, gdzie wy zrobicie profit, jak wygracie tę licytację. Albo tam siedzicie do drugiej, trzeciej i wtedy licytujecie. To jest taka pierwsza porada. Drugą taką poradą to jest robienie dobrego researchu, czyli na przykład chcecie wylicytować tutaj Frediego Klimana. Sobie sprawdzacie, za ile on się sprzedaje. Sprzedaje się za euro 80, ale nawet jakby się sprzedał powiedzmy za euro 50, to się sprzedał 3 razy w ostatnim tygodniu, także no sprzedanie go będzie dosyć ciężkie, a zależy, jaki macie budżet. Jak macie trochę większy budżet, tam nawet 50 euro, to takie karty was bardzo nie bolą, możecie je sobie podlicytować i sprzedawać, one w końcu zejdą. Ale przy takim niższym budżecie jak mój, to kupowanie takich kart, które rzadko się sprzedają, na przykład raz na tydzień, dwa razy na tydzień, no to nie jest najlepsze. Także o tym pamiętajcie, żeby także kupować karty, które się dość często sprzedają. I to chyba na tyle, jeśli chodzi o licytację. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Pamiętajcie o linku w opisie. Dzięki za oglądanie i do następnego. Siema!